Witajcie widzowie YouTube'a w moim nowym filmie na kanale. W tym filmiku yy, pokazuję wam, powiem wam, jak smaży się żeberka wieprzowe. Robię na niedzielny obiad. Później do tego ziemniaki ugotuję i będzie fajny sosik z tego tu, co się dzieje. Bierzecie żeberka wieprzowe, świeże najlepiej. Później przemrażacie. Jak już się przemrożą, rozmrażacie. Przez to, yy, przez ten proces będzie mięso bardziej kruche. No i bierzecie cebulkę, kroicie. Z dwie, trzy cebule na kilogram żeberek. A cztery, jak to woli, może cztery być. Następnie bierzecie sól, majeranek, czosnek. Dodajecie według uznania. Każdy oczywiście według swojego smaku. No i zostawiacie z tymi przyprawami, a i pieprz, zapomniałem. I z tymi przyprawami zostawiacie w jakiejś misce z tą cebulą, z tym wszystkim na noc w lodówce. Rano smażycie w patelni, na patelni. Yy, smażycie tak długo, aż się zrobią. Z każdej strony musicie je od-, odwracać i tak długo, aż się po prostu zarumienią. I aż wyparuje woda i się zrobi takie ciemne coś. Następnie podlewacie, zalewacie je całe, żeby jeszcze się trochę poddusiły. Możecie je pod przykryciem dusić, żeby się fajnie roz-, poddusiły. I wyciągacie je później, jak już się u-, zrobią miękkie. I robicie sos. Zagęszczacie to ten sos tam sobie czym kto chce. Podobno najlepiej mąką nie, ale czym to zagęścić, jak nie mąką, kurde. Przecież samego tłuszczu nikt nie będzie jadł, nie? Ja to tam zagęszczę jakąś tam mąką ziemniaczaną albo zwykłą. Delikatnie, żeby nie było za mączate. Bo śmietaną sosu na pewno nie zagęszczę, bo ja nie, nie lubię smaku śmietanowego w sosie, w takim rodzaju sosu. Więc to zagęszczę zwyczajną yy, mąką. No i ziemniaki gotujemy. Wiadomo jak. Każdy chyba wie jak. No i podajemy obiad, czyli żeberka, ziemniaczki na talerzu, suróweczka jakaś fajna albo coś, lub kiszona kapustka obok. No i żeberka.
No i mamy pyszny niedzielny obiad. Żeberka są bardzo smaczne, jeżeli są dobrze po prostu przygotowane i, i przyprawione i usmażone. Sos wychodzi z tego ciemny. Cebula pomaga w, po prostu w tym, w tym procesie. O, widzę, za chwilę będę musiał podlać. Już będę robił sos. I kończę ten filmik. Życzę wszystkim smacznego. Zapraszam Was do subskrypcji mojego kanału zatytułowanego Życie jest piękne. Zapraszam Was na inne moje filmiki na tym kanale. Jeżeli jakiś filmik Wam się spodoba, zostawcie łapkę w górę. Możecie udostępnić filmik na Facebooku dla swoich znajomych. No i tyle. Ostatnie zbliżenie. I na razie. Trzymajcie się, cześć.